Witamy się, moi drodzy, z kolejnej nocnej wyprawy, gdzie będziemy szukać grzybków. Grzybki, jak widać, rosną całkiem, całkiem znośnie. Będziemy się zaraz wspinać. Kocieł! Kocieł, kocieł! A co ty tutaj, Rudy, robisz? Tak w środku lasu? No piękne ryzyki
A tutaj proszę pod listkiem. Jeden, drugi, trzeci zjedzony.
są. Ale popatrz, tutaj masz jednego ryzyka.
No, tak.
Tutaj masz następne.
Tak, no ja właśnie do tych rydzy szłam.
A prawdziwe przy okazji.
No.
Mamy pierwszego, ale zaraz do niego wrócę. Chciałem wam coś pokazać. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tu wszędzie, wszędzie dosłownie jest widoczna gołym okiem biała grzybnia. Widzicie? Wszędzie dosłownie jest. Tutaj aż pachnie grzybami. Popatrzcie. Cały podszyt, całe igliwie. Widzicie? To jest przerośnięte normalnie grzybnią na wyrok. Ot i proszę, jaki piękny ślimaczek. Tuż obok Amanity muscardi. Inaczej muchomor czerwony. Tutaj mamy kolejne dwa osobniki. No nic, zobaczymy. Szukamy dalej. Proszę bardzo, jaki ładny podgrzybeczek. Raz, dwa, i jeszcze trzy. Czyli jeszcze trzeba przeszukać miejsce. A tam muchomorki widzę na górze. Świecą się. Po długich, a ciężkich, ale się udało. Przejście przez strumień o tej porze wcale nie jest proste. Idziemy dalej, dołącza do nas kolejna ekipa. Jest nas już czwórka, więc ruszamy w poszukiwaniu prawdziwków. Proszę uprzejmie, kolejny piękny okaz. A tutaj proszę uprzejmie, w samym środku lasu paśnik dla dzikiej zwierzyny, służący do podkarmiania w zimie przez myśliwych.
tego, co mają pod opieką, czyli żywych, żywych przedstawicieli, mieszkańców lasu, jeszcze nie strzelonych wcale. Natomiast my coraz bardziej kolorujemy koszyk i jego zawartość. Mamy maślaki, są prawdziwki, są borowiki ceglastopore. Także pomału, pomału idziemy do przodu. No ciekawy okaz. Nawet bardzo, bardzo zjedzony. Sam dach do nożyka, proszę bardzo. Zaraz zobaczymy, jak on to wygląda od dołu. Moi drodzy, rydzyki. Naprawdę wielkie. Ten las w ogóle jest znany z jednej rzeczy. Gigantycznych, naprawdę gigantycznych. Ja go wsadzę z powrotem, bo go nie zabieram. Natomiast ten las jest znany z gigantycznych okazów grzybów. Naprawdę, z racji na to, że jest to naprawdę mało znane miejsce, pokazane nam przez kolegę Łukasza, którego dzisiaj niestety z nami nie ma, obowiązków go wezwały, prowadzi właśnie szkolenie survivalowe. Mało tego, wystąpił on w akcji charytatywnej i zaoferowali taki pobyt w leśnej chacie osobom, które wylicytują dany, dany weekend z nimi. Oni wszystko, oni wszystko zabezpieczają tam. Opał, żywność i tym podobne. Natomiast, natomiast e, dzięki koledze Łukaszowi pewien mały chłopiec otrzymał dodatkowo tysiąc złotych na leczenie. Więc ukłon w jego stronę. Natomiast miejsce to jest miejsce, które nam pokazał. Miejsce naprawdę odludne, gdzie nie ma ludzi, gdzie naprawdę możemy spotkać takie osobniki grzyba, których normalnie w żadnym innym lesie nie spotkamy, ponieważ, ponieważ ludzi w lasach jest pełno. Natomiast to jest przysłowiowe miejsce, gdzie diabeł mówi dobranoc i tutaj, jeżeli spotykamy owocnik, możemy spotkać owocnik, który jest naprawdę stary, ale jest gigantycznych rozmiarów. Tutaj między innymi padł mój rekord. Dobra, tuptamy dalej, zobaczymy, co, co nam się jeszcze dzisiaj uda znaleźć. Proszę uprzejmie, kolejne, naprawdę na szerokość dłoni, owocniki grzybów, które, które porastają tutaj całkiem, nawet całkiem gęsto i możemy je dostrzec tutaj wszędzie.
No cóż, idziemy jeszcze wyżej. Z daleka, z daleka świecą nam kolejne rydze. Okej, troszeczkę się już koszyczek pomaleńku wypełnia, natomiast kolejny owocnik, który się nam pojawił. Musieliśmy zejść niżej. Ja włączę czołówkę na mocniejszy tryb. O właśnie. Zeszliśmy stamtąd. I dlaczego musieliśmy zejść aż tutaj? Moi drodzy, z jednego prostego powodu. Mianowicie w górach spadł śnieg, co za tym idzie mikoryza, do jakiej dochodzi pomiędzy owocnikami grzybów a drzewami, pomału zaczyna się wycofywać. Wycofywać. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że w związku z obniżającą się temperaturą w lesie drzewa wprowadzają pewien system obronny przed, przed moi drodzy, mrozem. Dlaczego drzewa zrzucają liście? Dlaczego raz na jakiś czas drzewa iglaste zrzucają igły? Właśnie po to, żeby się bronić przed zimnem, żeby nie zostać rozsadzonymi przez mróz. I tak samo dzieje się z grzybami. Jeżeli drzewa przestają, przestają produkować pewne związki mineralne, które grzyby na skutek mikoryzy i symbiozy z danym gatunkiem drzewa pobierają, to i one przestają dostarczać grzybni odpowiednich substancji odżywczych. Co za tym idzie, kończy się pomału owocowanie grzybów. Mała niespodziewanka. Popatrzcie, jaki okaz. Tada! O, nawet syjamski. Proszę uprzejmie. A tych to nawet nie widziałem, teraz je zobaczyłem. No nie tak, ja ci zaraz...
Poczekaj.
O, rozkiłaj, rozkiłaj daj go i, i wyciągamy.
Mhm, dobra.
No to idziemy w jeszcze kolejne miejsce. Pogoda nie rozpieszcza, zaczęło padać. Para idzie z ust, ale coś tu się świeci pomiędzy krzakami. Także opróżniliśmy na razie koszyki. Zobaczymy, ile się uda zebrać w nowym miejscu. Odpalę kamerę, bo przy dobrym świetle z daleka widać grzyby.
O tak. O tak, tak, tak. Proszę bardzo. Cyk raz, cyk dwa. Moment, przełączę sobie czołówkę na mniej, na mniejsze światło. Proszę uprzejmie. Widoczność z dziesięciu do piętnastu metrów. Przy dobrym świetle jesteście w stanie zobaczyć takiego grzybka. Dobra, jakieś tam grzybki są. Czarny szlak. Aga! Aguś już schodzi. Dobra, idziemy w dół. Ja oszczędzam światło, bo szukamy teraz wyjścia, słuchajcie. I to jest bez żartów, ale schodzimy w dół na czuja. Zobaczymy, gdzie się nam uda zejść. Droga jest kapitalna, bo droga jest kamienista. No, zobaczymy, jak pójdzie. Podsumowanie z dzisiaj. Troszkę się uzbierało. Kilka okazów nawet, nawet całkiem nie, niebrzydkich. Także co? Nadal grzybki są. Możemy całkiem śmiało powiedzieć, że jeszcze sezon trwa. I tyle chyba na dzisiaj od nas. Wracamy do Krakowa.